Zadzwonił do mnie kiedyś taki pan i mówi, słuchaj, bo ja rozpaliłem taki płomień, ja bardzo chcę być pośrednikiem i mam już na siebie taki pomysł i już nawet, kurczę, jutro podpisuję umowę franczyzową. No bardzo bym chciał, ale no mam wątpliwości, którędy pójść? Jak w ogóle sięgnąć po to marzenie, nie? Czy pójść za tą umową, która była dosyć restrykcyjna, czy dołączyć do ProClubu? Ja sobie tak myślę, bo ja nie mam w zwyczaju namawiania. Daj sobie szansę, spróbuj. ProClub jest totalnie niezobowiązujący. Zawsze możesz tą franczyzę wykupić, ona ci nie ucieknie. Jak zadecydujesz, że będziesz chciał tam pójść, to proszę bardzo. No i tak też zrobił, uczynił nasz bohater. Dołączył do ProClubu i mija już rok, kiedy mam okazję obserwować jego rozwój, kiedy mam okazję obserwować, jak wzrasta. Dzisiaj po roku jest w miejscu, w którym naprawdę ja obserwuję z takim rozrzewnieniem. Pozyskuję mega komercyjne, ogromne tematy. Pierwsza nagroda! Ruszamy Nieruchomości ProClub dla Błażeja za absolutnie mistrzowski start.
Jestem zaskoczony i wzruszony naprawdę. To dzięki wam, waszemu wsparciu i też mojej determinacji i ciężkiej pracy. No i przede wszystkim Marcie dziękuję za to wszystko naprawdę. Dziękuję i to jest tak naprawdę mój początek. <laughs>
To dopiero początek, słuchajcie, brawo!